Dzień dobry, moi mili państwo, z tej strony WhiteWolf. E, patrzcie, jaki ja mam ładny outfit. No ja się nie mogę nadziwić, że ja miałam takie piękne rzeczy. Oczywiście w cudzysłowie, bo, bo to nie jest piękny <laughs> outfit, ale, ale przynajmniej do siebie pasuje, dobra? E, jeździmy sobie dzisiaj na fryzie, jak widać. Piękny fryz. I idziemy powiększyć stajnię znów, ponieważ taki mam pomysł, plan. Chcę sobie powiększyć stajnię. Ktoś mi zabroni? No właśnie. Powiększamy stajnię. E, tą formułkę już znamy. Ulepsz. Tak. Chcę ulepszyć. Dajcie mi ulepszenie. Jeee! Ulepszone! No to teraz idziemy patrzeć, co nam ulepszyli. Dobra. Mm, to teraz, gdzie nam ulepszyli stajnię? Tutaj. E, czyli na wprost. Tak, na wprost. Nie wiem, ile razy dałoby się ulepszać tą stajnię, ale, ale, ale tak. Ja już ulepszam ją drugi raz. Nie wiem, ile razy można ją ogólnie ulepszyć. Halo? S S O? <laughs> Co się dzieje? Ej, co? Co? Nie ogarniam. Dobra. No to tutaj mamy y, Otum i, i Lost. Nie wiem dlaczego, ale dla mnie te dwa konie wyglądają całkiem podobnie. Mnie to irytuje, jak mi konie stoją po prostu na całym przejściu. Jest pełno miejsca, koń stoi na środku. Mm, ustaw konie. Oczywiście, że chcę ustawić konie. Ja nie mogę, ja cię kręcę, jak ja nienawidzę takich rzeczy. Idziemy jeszcze wykonać e, wyścigi. Bo dlaczegoż by nie? E, jestem w trakcie zbierania rzeczy dla Big Bonnie, ale jak widać, no nie jest to moją mocną stroną, żeby kolejny raz nazbierać pełno itemków. Stroną ostatnio, ostatnie chyba pięć y, śmieci zbierałam w takim tempie, że dwie i pół godziny szukałam ich na całej mapie. Biegałam po farmie Steve'a, żeby znaleźć śmieci. To jest naprawdę smutne, że człowiek na takie rzeczy traci swoje życie. No ale cóż, no zadania się same nie odblokują, okej? Mam jeszcze zamiar znajdywać te osiołki i pająki. Ale pająków jeszcze nie mam odblokowanych, więc muszę niestety to zrobić. Level sam się nie wbije. Tak, B T W. Robić rzeczy. O wow, ale wolny jest ten koń. Czuję się mało, ma, mało fajnie. Czuję się źle. Biedny koń. Idziemy jeszcze, zrobimy jeden wyścig.
Ale powiem wam szczerze, że ja nie chcę was na odcinkach też zanudzać trochę robieniem tej reputacji ze względu na fakt, że, że, że nie mam na to ochoty, dobra? Nie chcę nagrywać odcinków, jak biegam po Moorland czy innych tam farmach Steve'a, ale mi się pięknie baguje kurtka we włosach. Yy, żeby was tutaj, nie wiem, nie, nie trzymać tak bez sensu, no bo to jest w sumie dość nudne do oglądania. Chyba, ja, chyba że jako podkład po prostu pod, yy, pod podcast, to wtedy, to wtedy tak, ale no ale no niestety, no jak widzicie, no trenowanie konia już jest bardziej ciekawe niż latanie w jedną czy w drugą stronę, żeby zawieźć kurteczkę gdzieś tam. Więc no, no to jest trochę, to jest trochę sadgę. Mogło być gorzej, no też tak sądzę. Też sądzę, że mogło być gorzej. Przy okazji pokażę wam jeszcze nową aktualizację mistrzostw. Wiem, ja jestem bardzo szybka w pokazywaniu takich rzeczy. Ja mam zapłon po prostu jak Fiat Multipla. Ale, ale jak mam okazję, to wam pokażę. Może jeszcze nie widzieliście. Może, nie wiem. Ślip. Dobra. Wchodzimy w harmonogram i tu mamy rangi czempiona. To podchodzimy do dowolnych yy, mistrzostw. Klikamy w to i tu mamy takie, takie cosie, nie? I tu ja mogę sobie nawet odebrać jednego cosia, bo już miałam mistrzostwa. E, tutaj mamy Jorwicki Błękit, e, Jorwicki Pomarańcz, Zieleń. Tu mamy tak, że to są Moorland, tutaj mamy Fortupinta, tutaj mamy Złoty Wzgórz i tak dalej, i tak dalej, nie? Tu na przykład jest ranga czempiona, że ktoś ma najwyższą rangę. Tutaj, tutaj chciałam wam pokazać, że tu jest popielisko, nie? I skoro już tutaj się pojawia popielisko, to znaczy, że może w najbliższej aktualizacji będziemy mieli coś związanego z popieliskiem. Ze względu na to, że S S O zatrudniło nowego grafika, więc może, może nareszcie dostaniemy się do tego popieliska tak legitnie, nie? E, tutaj są e, te rangi, jakby te takie cosie, kotyliony, to tak może to powiem. E, kotyliony, które można zdobyć za konkretne właśnie pułapy tych punktów. Tutaj miejsce, za które możemy dostać daną ilość punktów, czyli za, do czwartego tutaj jest pięć, od piątego do ósmego jest cztery i tak dalej, i tak dalej. E, I tutaj mniej więcej, mniej więcej na plus jest ta zmiana, uciekawili to i ta kurteczka, którą mam, to jest nowa rzecz. Taka piękna, o. Śliczna jest, ona jest za jeden yy, szyling chyba. To jesteśmy już na Ranczu Starshine. I idziemy oglądać nowe... Mm, jak to? O, śmieć!
Chodź tu. Będę miała do Big Bonnie. Dobra. Y, I idziemy oglądać nowe zestawy. Nowe zestawiki wyglądają w ten sposób. Tutaj mamy takie rzeczy. Coś. I zauważyłam, że S S O posłuchało graczy, że nie robią już na przykład tutaj, że jest po dziewięć tysięcy, czy tam, y, po, po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czy po dziesięć tysięcy tutaj tych, mm, szylingów, tylko tutaj właśnie zaczęli robić o wiele tańsze te, mm, te rzeczy. Tutaj czy na konia, czy dla postaci. Właśnie już, y, mniej więcej opłaca się kupować je za szylingi, y, aniżeli za starcoinsy. Tutaj na przykład mamy nowe kolczyki. Tutaj mamy też taki niebieski zestaw. Taki, z taką bluzką. Y, mi się obecnie podobają te zestawy. Osobiście obecnie i ogólnie mi się podobają. Tak, tak, nie? Naprawdę, naprawdę są fajne. Więc, y, ja już nie przedłużając, będę się z wami żegnać, moi drodzy widzowie. To była aktualizacja, y, pomieszana z, y, powiększeniem stajni i robieniem bez sensu rzeczy w S S O. Więc do zobaczonka, do widzonka, bajo. Życzę wam miłego dnia.